No.
Hej, hej, cześć ludzie, witam was w odcinku z wyzwań Fortnite. Ym, filmik się, jakby, co, jakby to powiedzieć, nie zapisała się pierwsza połowa jego. Yy, jak widzicie teraz jest ze mną ogółem Gaben.
Dzień dobry.
I robimy wyzwanie dwa sloty challenge. I nie zapisała nam się połowa filmu, nie było głosu w ogóle. Przez co teraz yy, wytłumaczę wam, o co chodzi w tym challenge'u, co musimy zrobić, by się zaliczył. Ogółem challenge polega na tym, mamy tylko dwie bronie. Reszta to jest healing, jakieś granaty, coś takiego. Wiem, że granat się zalicza jako broń, ale my uznajemy to jako dodatek. I yy, żeby uznać ten challenge za udany, musimy mieć co najmniej trzy kile. Nawet jakby było, jakbyśmy wina zrobili. Mam typa, mam typa. Wyszedł, wyszedł z kulki. Jest tu gdzieś.
Jestem samolotem.
O,
Balonowym.
o y, puzzle.
Puzzle? Puzzle.
Puzzle.
Dobra, dzień dobry.
Mi się wydaje, że ta kulka jednak y, typek jej nie brał. On po prostu ją zrzucił. Nie wiem, zobaczmy. Czy są tu kulki, czy gdzie ma tu, nie ma tu typu.
O, jest kulka, to ja sobie pożyczę jedną.
Jest? O, to weź sobie tą, co teraz mam.
Jest. O, cześć, skrzynek.
O nie, spada!
Może będzie coś ciekawego.
Kulka spada! Nie! O, tu jest kolejna kulka już naprawiona bardziej. No to sobie weź tą. Tu masz. Nie to, tylko to. Dobra.
No, tam zaleci. O! Automat.
Co w nim?
Gówno, gówno, więcej gówna.
A jaki w ogóle kolor?
Yy, gówno w butelce wezmę. Znaczy, gówno w butelce to nie, to nie, no nie, no niemiecki, bo gówno w butelce.
A jaki automat był? Niebieski? Aha. A, dobra.
Tu kulek jest, o co chodzi?
Mm.
Kradnę jedną i uciekam.
Dobra. Ja już jestem w strefie.
O, znaczy ta kulka.
Znaczy no, w kółku.
Nie! O! Chyba mnie goni.
Były typy.
Czy strefa, Jezus, już mi, już mi, już mnie uzależniłeś od tego słowa, to jest burza.
No burza, ja mówię. Strefa na to.
To źle mówisz.
Wiem.
I tak każdy, i każdy tak to nazywa strefą.
No tak.
To mów na to strefa bólu.
E, lata ktoś e, tą, raz, ten, chyba kulą mia, e, no kulą tak, chodziło mi o e, bomb, nie bombę, tylko był ktoś kanonem.
Kule są fajne.
W kanonie się wystrzelił. O dobra, mam typów. Mam tu typy. Widzę, bambiki chyba, albo, ale tu wy...
Psiung!
O! Mam coś idealnego, przydatnego.
Dun, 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 dun.
Double jumpa. W ogóle ten granat doszedł do gry, a więc jest mega przydatny.
Kurde, no co, co, co mi się dzieje z tą kul, kulą?
Uci yy, kryją się.
Kulą jasem.
I się wystrzelił, gonię go. W sumie nie będę go gonił. I się tam wystrzelił.
W sumie chyba, że ja się do ciebie przyczepię.
Goń... Ja idę po kulę inną.
O, jet, jetpack. Yy, yy, apteczka. Kidmet.
No ja ją zostawiłem tu, ale nieważne.
Ale kidmet był fajny. Takim... Yy...
Mógłbyś mi nie puścić, bo jest o wiele gorzej.
Uhu.
Mamy zero killi. Challenge się w ogóle nie udaje.
Ja się bawię.
Ty się bawisz. A challenge się nie uda, to będzie piękny. Był tu, bo drzewo było mega rozwalone, ledwo co je dotknąłem i padło.
Ej, typek! Dun, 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 dun.
Widzę. Widzę go. Czaj, lecę.
Ile on ma H P?
Nie wiem, a dobija?
Chcę dobić. O!
Leżeć. Karma. Dobra, pierwszy.
O, pompa. Jej.
Pamiętaj, mamy tylko dwie bronie. Pamiętaj, bo jeżeli zabijemy z trzeciej broni, albo zabijemy w ogóle, jak będziemy mieli trzy bronie, no to ten.
Wiem, wiem.
I nie możemy nosić ich. Jedynie przez pomyłkę możemy tam podnieść.
Ja, ja, ja chcę ten.
Ale później wyrzucamy od razu. Ej, ale te granaty są naprawdę przydatne.
I karabin szturmowy. No.
On mnie nie widział, nie, ja mu tak wyskoczyłem do elo.
Potek. A pompę.
A duży czy mały? Ej, strzela ktoś do mnie? Widzę go, to jest chyba ten teammate. On jest na tiltedach. Tu siedzi. Nie wiem, gdzie teraz jest. Był tu gdzieś przed chwilą. Chyba zszedł.
No nie widzę.
Widzę go! Zszedł tam, idzie do zwłoków. Tam, gdzie powalony byłeś. Do zwłok idzie. I, y, siedzi tu.
No, będzie tak dwóch.
Daj go.
Siema! <laughs>
Ale mu... Ale co jest najgorsze, to...
No.
Co? Jak porobiłeś go? Pięknie. Mam ognicho od niego. I apteczka tu jest.
I to je... I po pierwsze... Dlatego się buduje ze wszystkich stron.
No tak, w sumie ra...
Ja tam...
Um, strzela ktoś.
O, ktoś chciał do mnie strzelić. Ja się ukryję w środku.
Teraz gdzie jest moja kulka? Um, nie widzę ich.
O, strzelają do mnie, lepiej uciec na razie.
E, widzę nasze kulki.
Biegnij do nich.
Gdzie, gdzie, gdzie? Ja nie widzę.
Tu są.
Tu są, dobra.
Jeszcze strefa, pięknie. Le... Dobra, strzelił prawie do mnie. Leć do twojej.
Ej, na górze są!
Yy, mam ich, mam ich, uważaj. Nie, zniszczył ci?
Nie, ale prawie zniszczył. Jestem na hita.
No widzę.
Uciekam niby do strefy.
On próbuje do mnie teraz nawalać. To ja próbuję. Dobra, yy, chodź. Ja jakoś uciekłem im. Jeszcze... Ej, mam typów tu, mam typów tu. Oni się nie spodziewają, to chodź.
Jaki ja ninja.
O kurde!
A, rozwaliłem.
I mnie rozwalili. Nie wiem skąd, nie wiem skąd, nie wiem skąd, nie wiem skąd. Dobra, widzę go.
Tu jest. Siema.
Leży. Uff, pięknie. Mamy challenge zaliczony.
O, ukradłem mi masę.
Challenge zaliczony.
Dobra.
Pięknie.
Kulka mi się bardzo podoba.
Yy, były tu typy obok nas, a więc uważaj. Wejdźmy do strefy i tam się obudujmy. Ja mam ognicho. Świetnie.
O nie, mam trzecią broń. O, kolejni typy.
Widzę ich, no mówiłem o nich właśnie.
Siema!
Dobrze?
<laughs>
Bobby. Pięknie.
Oj, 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 odsuwam się.
Oj, strefa.
O, cześć.
Plecy mamy.
Czemu go nie ma się odrodzić?
Nie wiem. Daj, bo on się zamyka.
O!
Leży.
No dobra.
Uff. Idzie, idzie kolejny.
Dobra.
Jest u góry. Kampi.
O, w burzy! W burzy do mnie nawalają.
A do mnie też.
Oj.
Leży. Wow, bo on mnie zabije zaraz. On nie umie grać aż tak dobrze, widzę. Oberwał. O shit. Ja się go boję trochę, bo ja jestem... Nie, zabił mnie.
Kurde.
Ach, dobra. Ale miał skina, trochę był fejbembikiem, ale który też nie umiał grać aż tak.
Kurde.
Miał dwadzieścia osiem H P. No dobra, a więc challenge się udał.
Ale zaliczone.
No, udał się. A więc jeżeli wam się filmik spodobał, cześć, z tego na razie i ciao, bye bye.